23 listopada, mamy piątek, w związku z tym witam Was w kobiecym wydaniu drugiego śniadania przy kawie. Agnieszka Drohomirecka.
Monika Niewiadomska i to najlepsze drugie śniadanie w tym tygodniu, bo kobiece.
Bo kobiece i tak jak zapowiadałyśmy wcześniej na Facebooku będzie magicznie, troszkę egoistycznie, będziemy pełne sukcesu, a na końcu wybierzemy się na jakieś świąteczne, nietuzinkowe zakupy.
A ponieważ jest kobiece drugie śniadanie, nie może zabraknąć przystojnego, młodego, utalentowanego mężczyzny.
Żartownisia również.
Iluzjonisty.
Maciej Kozłowski.
Witam panie serdecznie.
Witamy Cię, Maćku, bardzo serdecznie.
Troszkę panie przesadziły, ale okej, dziękuję.
A z czym przesadziłyśmy?
No, troszeczkę czuję, że skrzydła mi zaczynają rosnąć, ale okej, fajnie, dziękuję.
Na pewno nie z żartownisiem. Na pewno nie z żartownisiem.
Dobrze. Maćku, czym się zajmujesz?
Sztuką iluzji.
Sztuką iluzji. Co to oznacza?
Tak. Sztuka iluzji. Dlaczego zadajecie takie ciężkie pytania?
<laughs> Z rana, nie?
<laughs> Wszyscy o tym wiemy, co to znaczy. Prezentuję sztukę iluzji głównie na scenie. Z czym wiąże się właśnie moja praca, jeżdżę po Polsce, występuję.
Mhm.
No, daję pokazy.
Mhm. A skąd zainteresowanie w ogóle czymś takim? Dlaczego nie chciałeś być bankowcem?
Nudy.
Dobrze, sprzedawcą,
Nudy.
Ale to poczekaj.
księgarzem.
Okej. Jeszcze większe nudy.
Ale powiedz czemu? Czemu to?
Czemu nie?
Nie, czemu to?
Czemu to właśnie? Jest to ciekawe, jest to kontakt z ludźmi. Tak naprawdę, no nie wiem, wydaje mi się, że człowiek się chyba rodzi z chęcią robienia tego i musi mieć taką chęć ze względu na same treningi, które musi przechodzić.
Mhm.
Ze względu na to, że są mimozolne, ciężkie i no i właśnie takie.
Czyli co, w momencie, kiedy twoi koledzy myśleli o tym, żeby zostać policjantem, strażakiem, ty już myślałeś, żeby zostać iluzjonistą?
W zasadzie to narodziło się to, kiedy byłem jeszcze małym chłopcem, ale to przypuszczam, że wynikało to z tego, tak jak u każdego młodego człowieka, który zobaczył kogoś, jakąś sztuczkę i ją zafascynuje, i go zafascynuje, tak?
Mhm.
I po prostu chciałby to umieć, chciałby to robić. Ale pierwszy jakiś kontakt ze sztuką iluzji miałem w wieku 12 lat, kiedy kupiłem swój pierwszy elementarz, <laughs> swoją pierwszą książkę, tak, to była książka angielskiego iluzjonisty, gdzie były zawarte właśnie jakieś podstawowe sztuczki, którymi nawet do dzisiaj się chwalę.
Mhm.
No i w wieku 13 lat, kiedy tam przez ten rok czasu, kiedy pokazywałem znajomym w szkole, złapałem jakiś taki właśnie ten pierwszy kontakt ze sztuką iluzji. Polska zakupiła programy Davida Copperfielda. Wtedy miałem 13 lat, pamiętam, jeszcze nagrywałem na wideo <laughs> drugi program.
Aha.
Byłem bardzo zły, że nie obejrzałem pierwszego odcinka, oglądałem drugi odcinek i pamiętam, jeszcze zatrzymywałem, jak nagrałem i rozkminiłem pierwszą sztuczkę Davida Copperfielda i powiedziałem, to jest to, co chcę robić w życiu i I tak jest.
No proszę.
I tak już zostało.
I jesteś iluzjonistą.
Jestem iluzjonistą.
Ja tak myślałam właśnie, że David Copperfield był twoją inspiracją, bo czyją nie był w tamtych latach. I pamiętam każdą niedzielę spędzoną właśnie przed telewizorem, kiedy David miał swoje show w którymś z programów.
Dokładnie.
Bo show niezłe robił, prawda?
Tak, znaczy jest to człowiek, który ogólnie ma szczęście w życiu. Poza tym on w ogóle jest niezłym showmanem, on w ogóle wygląda na czarodzieja.
Mhm.
Mhm.
Już tam nie będę go opisywał, że czarne oczy, brązowe oczy, w ogóle urok osobisty.
W ogóle niezły mężczyzna.
Jest super showmanem, tak. I
Piękne
Niezły.
dostał, tak.
kobiety u boku.
Dostał super propozycję kiedyś właśnie od producenta telewizji filmowego, że będą robić jakiś tam program magiczny, jakiś tam, prawda?
Mhm.
I że po poznaniu właśnie Davida, ten właśnie producent filmowy powiedział, że będziesz bohaterem tego programu. I powstał David Copperfield Show.
Mhm, dobrze. My tutaj rozmawiamy o Davidzie, a przecież mamy swojego Macieja i Maćku, no trzeba coś by było nam poczarować.
Oczywiście. Jasne, nie ma problemu. Więc tak,
No już widzisz tutaj takie, aż wyprostowałyśmy wszystkie.
Pokaż, co masz w tym
dobra.
Spoko!
kuferku.
Więc tak, jak wspomniałem,
Ty, on tam nie ma kosmetyków.
Nie, no to nuda.
nie. Słuchajcie, te kuferki są tak, na
Ja myślałam, że...
Ale jak?
narzędzia, na kosmetyki i też na przybory magiczne.
Bez sensu, no. Ale jesteś w kobiecym drugim śniadaniu przy kawie, no.
No właśnie.
Nie przygotować się nieładnie.
Właśnie, a gdzie moja kawa?
No zapomniałeś ją gdzieś, no.
Jest nas trzy osoby. Okay.
No nie moja wina.
Nie, nie pijam kawy, okej. <laughs> Dobrze, słuchajcie. Pokażę wam swój numer, jeden z pierwszych, który <clears throat> wykonywałem w wieku 12 lat i który wykonuję teraz w wieku 21. Bardzo śmieszne.
Okej. <laughs>
Dobra, widzę, że muszę zmienić kremy, nie ma sprawy. <laughs> Nie, no dobra. Słuchajcie, używałem pustej, widać w środku torby.
Tak. Tutaj masz naprzeciwko swoją kamerkę.
Widać, to jest moja kamerka, ok.
Proszę bardzo, jest pusta.
Używałem pustej w środku torby i używałem wtedy butelki po orężadzie. Dzisiaj troszeczkę się dorobiłem, używam butelki z szampanem. <laughs> Słuchajcie, chowałem...
Prawdziwym czy takim, wiesz, zwykłym?
Słucham, jakim?
Prawdziwym.
Prawdziwym. To jest szampan, to jest szampan, a wino musujące, o którym pewnie...
Okej.
Dokładnie.
Okej.
Słuchajcie, sztuczka wyglądała tak.
Będzie wybuchać?
Pstrykałem, wypowiadałem magiczne zaklęcie, którego na pewno nigdy nie słyszelibyście. Abracadabra.
Nie.
Nie.
No, tak myślałem. Pstrykałem i butelka znikała. Tak, właśnie, takie samo kiepskie wrażenie robiło to na publiczności, kiedy miałem 12 lat. Ale słuchajcie, zaraz, zaraz, zaraz. Teraz w wieku, no przyznam się, 30 lat wykonuję ten sam numer. Używam również papierowej, pustej w środku torby.
Będę się tylko uśmiechać teraz, tylko patrzeć, no.
Powiedzmy tej samej butelki, lecz efekt, kiedy pstryknę, jest zupełnie inny. Dziękuję Państwu bardzo.
To był nasz wydawca, który krzyczy, o kurczę.
Brawo! Cała reżyserka bije brawo, brawo! Ale chcemy więcej.
Dobrze.
Jeszcze.
Chcemy więcej.
Słuchaj, jak będziesz miał zamiar nas wystraszyć, to ostrzegaj, bo ja wtedy robię coś takiego, wiesz?
Oczywiście.
I możesz zarobić nieco.
Właśnie nie. To polega na, miłe panie, na zaskoczeniu.
Ale fajne!
Super.
Dobra.
To polega na zaskoczeniu,
To było genialne,
Chcemy
także nie
naprawdę.
jeszcze! Chcemy jeszcze!
mogę wam mówić, co się za chwilę wydarzy.
Słuchaj, w międzyczasie pierwsza sztuczka, pamiętasz swoją pierwszą sztuczkę w wieku tam nastu lat?
Mhm.
Jaka to była?
Znaczy, pierwszej sztuczki tak naprawdę nie pamiętam, która to była, której się nauczyłem. Może z palcem, kolega?
No tak.
To mojego taty
<laughs> Tak.
Ja tego, ale słuchaj, to jest <clears throat> też sztuka, bo ja tego nie potrafię do dzisiaj.
sztuczka!
Oczywiście, ale to jest to, co pokazałem, to tak z
Blondynka.
Ale wiesz, że mnie tata tym straszył?
głowy.
Zobacz, co będzie, jak będziesz niegrzeczna, palec ci odpadnie, będzie się ruszał.
Mnie właśnie kolega kiedyś tym nastraszył. Starszy kolega mnie tym nastraszył. Naprawdę mnie to bardzo zafascynowało i mówiłem, gdzieś musisz mieć przecięcie, ale wtedy miałem nie wiem ile, 6 lat.
Rozumiem, że pierwszą widownią byli najbliżsi.
Najbliżsi, tak.
Mhm.
Jeśli chodzi o rodziców, weź się za naukę, co? Ale dobrze się, że ich nie posłuchałem, tak, tak.
A, czyli jednak.
Ale powiedz, czy koledzy tak samo mieli wybałuszone oczy i otwarte buzie jak my wtedy?
Teraz już...
Tylko czy mówili, ten się zajmuje iluzją, coś tam czaruje.
Kiedy... Ale to kiedyś? Kiedyś?
Kiedyś w szkole, nie wiem.
Kiedyś nie, wcale nie. Wiadomo, praktykę się zdobywa latami. Tak naprawdę 90% to jest ciężka praca. 10% to jest co daje Bóg, czyli talent, prawda? A reszta to jest ciężka praca.
Mhm. Ile czasu spędzasz na dopracowanie jednej sztuczki, która trwa powiedzmy minutę?
Znacznie, znacznie za mało.
Mhm.
Znacznie za mało, jestem leniwy, ale można by tak powiedzieć.
Czyli jesteś zdolny? Okej, dobra, pokazuj
Ambitny.
<clears throat> Właśnie dlatego, że uważam, że za łatwo mi pewne rzeczy przychodzą, to po prostu za mało czasu temu poświęcam.
coś jeszcze. Ja myślałam, że ty do nas przyjdziesz z jakimś słoniem, który zniknie albo coś, a ty z kuferkiem.
A jakby się tu zmieścił, to bym przyprowadził słonia.
Dobrze, pokazuj.
<laughs> Dobrze, wcześniej prosiłem, żeby panie przygotowały szminkę. Została przygotowana?
Oto szminka.
Super.
Proszę bardzo.
Dobra. Tylko chciałbym sprawdzić, czy kolor się nadaje. Dobra, będzie kwestia taka, że będę musiał, no panią troszeczkę tak, w
Wymalować. Mnie?
Tak, ale nie mnie.
pewnej części ciała. Ale
Dobra, ale gdzie?
Ja jestem...
zobaczymy. <laughs> Dobra, proszę odstawić szmineczkę.
<laughs>
Dobrze.
Powiedziałem, to działa wszystko na zaskoczeniu, także nie mogę mówić.
Czekajcie, zabiorę to.
<clears throat> Zrobimy tak. Tworzymy teraz taki trójkąt, tylko bez skojarzeń.
Dobra, dobra, głodnemu chleb na myśli.
<laughs> Ale nie. <laughs> Szminka, ja i pani prowadząca.
Jest szminka.
Proszę wystawić swoje rączki do przodu. Do mnie. I tak może szerzej.
Ja się boję.
Ścisnąć, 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 dobra.
<laughs> Ja cię trzymam.
I teraz tak. Pilnuj, Agnieszko, żebym nie dotykał. Tak.
No, tylko byś spróbował.
Swojej koleżanki oczywiście. I słuchajcie. Zrobimy coś takiego. Daję ci wolny wybór. Lewa albo prawa. Po prostu powiedz. Po prostu powiedz. Lewa albo prawa.
Mam powiedzieć na głos.
Tak, powiedz.
Prawa.
Prawa, twoja prawa to jest ta. Otwórz prawą, a lewą trzymaj mocno zamkniętą. Otwórz, tak, spokojnie, jeszcze nic się nie dzieje.
O, ja się boję!
I to jest ta część ciała, którą miałem cię pomalować.
O, no dobrze.
Aha.
<laughs> Już dobrze?
Ale to nie koniec. <laughs> To nie koniec. Słuchajcie, dziewczyny. Niektóre sztuczki polegają na odwróceniu uwagi grze aktorskiej. Niektórych sam nie rozumiem.
I to jest właśnie jedna z nich. Proszę pokazać do kamery. Tak?
Która kamera? Może dwójeczkę poprosimy, bo jest najbliżej.
Dobra.
O.
Jestem naznaczona.
A tę mocno trzymaj zamkniętą i ją odsuń troszeczkę. Odsuń. O, dobra. Słuchajcie, kiedy zacznę cię tak masować po dłoni.
Przyjemnie.
Dobrze, fajnie.
Fajnie, no fajnie.
<laughs>
Dobra, a poza tym, że jest fajnie, czujesz coś w drugiej dłoni, coś się dzieje?
<laughs>
Szczerze, nie?
Nie.
Dobrze, spróbujemy drugiego sposobu. Raz, dwa, trzy. Poczułaś jakieś łaskotanie?
Nie?
Nie. Dobra, spróbujemy trzeciego sposobu, który zawsze działa. Zamknij rączkę. Co byście dziewczyny powiedziały na to, gdybym magicznym gestem, to co tutaj maznąłem, czasami rysuję trójkąciki, krzyżyki, kwadraciki, zależy co sobie publiczność wybierze. I bez dotykania, dłoń wybrałaś tę, na tej ci rysowałem. Bez dotykania przeniósłbym szminkę do tej dłoni.
Niemożliwe.
A dotknąłem cię?
Nie.
W rękę? <laughs> Nie?
<laughs> Wcześniej czy teraz?
W ogóle, czy cię dotknąłem podczas całego tego seansu?
Ja pilnowałam, nie.
Nie.
Dobra, wybrałaś sama tę dłoń. Otwórz tę dłoń, na tej narysowałem.
Tak.
Otwórz teraz tę. Śmiało.
Pokaż.
Sam nie wiem, jak to się dzieje. Mam jakąś chusteczkę? Nie mam.
Ale jak?
Zostawiam cię tutaj, zastanawiaj się, a ja zadam kolejne pytanie. Znaczy nie Maćku, Maciek właśnie teraz krzyczy, niech zniknie.
Tak, nie zniknie, nie zniknie.
Niech zniknie.
Nie znika, bo mamy jeszcze dużo do pokazania i dużo do powiedzenia.
Teraz tylko mnie nie głasz tą ręką.
Jak? Wytłumacz mi, jak to możliwe.
Ja już wiem jak.
Jak to robię?
Nie, nie zdradzaj, ale ja się
Myślę, że dobrze. <laughs> Myślę, że dobrze.
Nie, ale...
domyśliłam, sprawdzimy po tym.
Nie, nie będę zdradzał, to jest tak jakby
Nie, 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 nie.
Poczekaj, nie dotykałeś mnie na pewno.
opowiedzieć koniec filmu, koniec seansu, to także nie będzie już takie ciekawe.
Nie dotykałeś tej dłoni.
Weźmiesz sobie to, puścisz na zwolnionym tempie po nagraniu.
Zresztą ja sam nie wiem, jak to się dzieje. Dziewczyny,
No, o jest.
Dobra.
ja sam nie wiem, jak to się dzieje, także sorry.
Dobra. Maćku, z tego co widzimy, robisz wrażenie nie tylko czy na kobietach o różnych kolorach włosów, mimo wszystko.
Niesamowite.
Aha, dobre.
Dobrze, i powiedz, ile czasu spędzasz na ćwiczeniach, ale już tak konkretną chcę.
Mhm. Jak mówiłem, znacznie za mało, aczkolwiek kiedy się nauczę jakiejś sztuczki, znaczy kiedy chcę jakąś poznać, nauczyć się, to muszę stanąć przed lustrem, poćwiczyć ją 2-3 razy, żeby ruchy później były naturalne, jakieś takie, no nie do odszyfrowania przez publikę.
Mhm. Mhm. I mam jeszcze jedno pytanie, nim zobaczymy następną sztuczkę, jak mam nadzieję.
No oczywiście.
Powiedz, czy są dla Ciebie takie wyzwania, których rzeczywiście nie potrafisz, inaczej próbowałeś i nie wiesz, jak on to nie ma.
Nie ma. Szczerze mówię, nie ma, bo każda sztuczka działa na bazie innej, prawda? Podstawy są podstawami i poza tym jestem autorem kilkunastu sztuczek, wymyślam, tak?
Mhm. Mhm.
I no chyba nie ma przede mną już sekretów.
A powiedz mi jeszcze jedno pytanie.
Jestem w świecie właśnie wtajemniczonej tej.
Powiedz, jak wymyślasz nową sztuczkę? Czy na przykład budzisz się z jakąś myślą, czy na przykład sobie myślisz, co by tu zrobić ciekawego?
Mhm. Tak, przeważnie jest to jakiś pomysł, który przychodzi do głowy. Czasami przychodzi on z przypadku.
Patrzę po prostu na przedmiot codziennego użytku i myślę, co można z nim zrobić.
Mhm.
Mhm.
I czego jeszcze nie zostało, co nie zostało jeszcze wcześniej wymyślone, bo sztuczek jest bardzo dużo.
Mhm.
Także, które działają na bazie innych, prawda? Znając różne jakieś podstawy, mogę wymyśleć coś, na przykład powiedzmy, a dobra,
No dobrze, to
Czyli takie
zaprezentuję.
czekamy.
logiczne myślenie chyba jest bardzo potrzebne, prawda?
Bardzo, tak, znaczy to jest ogólnie tak jak wspomniałem, gra aktorska, jeśli chodzi o scenę, gra aktorska, umiejętne wprowadzenie widza w odpowiedni klimat,
Mhm.
Mhm.
zręczność i lata praktyki. I lata praktyki.
Ale powiedz, jeszcze matematyka, fizyka mimo wszystko się nie przydają, chemia.
Nie wiem.
Wiesz, o co mi chodzi?
Chemia do takich jakichś spektakularnych numerów, jasne.
Czaruj dalej, bardzo cię prosimy.
Czaruj dalej, bo wiesz, czas w miłym towarzystwie.
Dobra.
Ja jestem, słuchajcie, ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Tylko się nie dotykaj po buzi.
Dobra, może zrobimy taką mniejszą troszeczkę sztuczkę, tak zwany close-up magic. No akurat te też nie były takie duże, ale może kamera uchwyci. Więc tak.
Ale nas rozbudził w to śniadanie.
Zrobimy tak, zdejmę, albo nie, nie będę zdejmował zegarka, żebyście myślały, że jednak może coś z tym zegarkiem nie tak.
Mhm. Będziemy obserwować.
Bo rękawów nie używam, to mnie odróżnia od innych iluzjonistów, ale zawsze jakiś aspekt musi być.
No właśnie, nie masz rękawów.
No nie mam. I to mnie od nich odróżnia. Od tych innych iluzjonistów. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dobra, moneta miedziana, moneta srebrna, widać?
Mhm.
Mhm.
Dobra, szybko. Dziewczyny, pierwszą zabieram monetę miedzianą.
Miedzianą.
Chowam ją do kieszeni, tak.
Tak.
Ręka pusta, czyli normalna.
Pusta.
Jaka powinna zostać?
Srebrna.
Srebrna.
Oczywiście są dwie. Ale spokojnie, spokojnie. Jeszcze raz, jeszcze raz.
O, to jest...
Teraz zabieram miedzianą, dziewczyny. Zabieram, znaczy, przepraszam, srebrną,
Tak.
Srebrną?
srebrną. Tak, odwracałem twoją uwagę. <laughs> Dobra, jaka powinna zostać?
<laughs>
No, miedziana.
Miedziana, oczywiście są dwie. Ale spokojnie, spokojnie. Widać? Kamera widzi wszystko?
Słuchaj, zostajesz z nami na zawsze i produkujesz dla nas pieniądze.
Chwila, to nie koniec, to nie koniec.
Kiedy do nas przychodzisz jeszcze?
Kiedy tylko mnie zaprosicie, nie ma problemu.
Za tydzień?
Dobra, potrzymaj monetę.
Trzymam.
Zwykła monetka?
Zwykła.
Daj koleżance. Dobra.
Pens.
Proszę.
Tak.
Brytyjski.
Wsadź do środka, do kieszeni.
O!
Zrobiło się
Ihu!
<clears throat> Uwielbiam tę pracę, uwielbiam tę pracę.
gorąco.
<laughs>
I jaka została, dziewczyny?
Miedziana.
Miedziana, złota.
Po raz trzeci to robimy dwie. Ale dobra.
Ale dobra, teraz robimy dwie i będzie jedna.
Ostatni raz, ostatni raz, skoncentrujcie się. Jedna i druga koleżanka może dać swoją odpowiedź, dobra? Na waszych oczach, ręka pusta, zabieram miedzianą. Wkładam do kieszeni, wkładam do kieszeni.
Ja muszę go wyczaić, słuchaj.
Ręka pusta, powoli. Daj odpowiedź, jaka została?
Srebrna.
Daj jakąś inną odpowiedź.
Złota.
Ani ty, ani ty dobrze nie odpowiedziałaś.
O kurczę!
Żadna.
Ale nas
Dziękuję bardzo.
Czemu nie bierz braw?
zrobił, jak...
Bo masz brudne ręce?
Nie no i ja Jestem niezadowolona, bo wiesz, myślałam, że tutaj pierwszy raz rozbroję iluzjonista, a tutaj nie da rady.
<laughs> W myślach bije brawo, w myślach bije brawo, mam nadzieję. <laughs>
No po prostu nie da rady,
Zawsze się znajdzie właśnie
Ale ja dotknęłam
no.
taka osoba.
jego kieszeni.
Zawsze znajdzie się właśnie taka osoba, jakiś rodzynek, który większość ludzi się będzie bawić, fajnie cieszyć tym, ale zawsze będzie taka osoba, która będzie tak, tak, będzie tak stać.
No wiem, nawet obserwować. Mhm.
Kiedy ci to wreszcie wypadnie tam coś, czy ty potkniesz się?
Tak. Jak on to zrobił?
No ale tak, ale z drugiej strony wydaje mi się, Maćku, nie wiem, czy ty, Moniko, też tak uważasz, że ja wiem, że to jest odwracanie uwagi i że masz swoje sposoby, ale ja chcę się bawić, tak?
Fantastyczna zabawa.
Ja chcę, żeby ktoś mnie po prostu...
Ale jak odwraca uwagę? Przecież patrzysz na tą
I to jest właśnie zabawa.
No
dłoń,
To jest właśnie zabawa.
właśnie.
obserwujesz.
Zepsułbym tą zabawę, gdybym zdradził wam sekret.
No oczywiście.
Oczywiście, dlatego żartowałyśmy, natomiast chodzi mi o to, że ja się nie zastanawiam, jak on to robi, wiesz, o co chodzi.
Słuchaj, mnie przypomina się odcinek Sekretów Buduaru, kiedy rozmawiałyśmy o wieczorze panieńskim i Sabina opowiadała nam, że już nie stripteaser, ale to iluzjonista
Tylko ja się cieszę.
Hello?
jest bohaterem numer jeden takich imprez.
Właśnie, wiecie co, powiem wam tak, mam bardzo dużo występów, nie powiem. Ostatnio sobie nawet strony pozycjonowałem, to już w ogóle jest mega, dostaję codziennie propozycje, fajnie. Nie wiem, dlaczego z tym zwlekałem, ale jeśli chodzi o występ na Panieńskim, miałem w tę sobotę i fajnie było.
Mhm.
To była jedna z moich najmniejszych publiczności. <laughs> Nie było wiele dziewczyn, ale po prostu śmiesznie było, bo dziewczyna poprosiła mnie o to, żebym dziewczynę, która miała ten panieński, po prostu nastraszył, że jestem stripteaserem.
Mhm.
No i wszedłem i powiedziałem, słuchaj, będą się tutaj działy dwa razy gorsze rzeczy niż pokazuje stripteaser, także ona w ogóle patrzy na dziewczyny, co się dzieje i tak dalej, w ogóle speszona, idę do łazienki się przygotować. No a oczywiście wyszedłem, zacząłem pokazywać wszystkim dziewczynom koparki opadły. No i fajnie, bardzo się podobało, no bo właśnie tak jak mówisz, odbiega się na przykład od takich stereotypów, na przykład jeśli chodzi o wesela, gdzie mam dużo występów na weselach, wesela się nudzą, za przeproszeniem, i ludzie szukają czegoś innego i naprawdę mam bardzo wiele ofert, naprawdę.
Na weselach również?
I teraz panieński to już w ogóle.
Drugi Maćku, ile mamy jeszcze do końca? Czy w ciągu 3 minut zdążymy jeszcze coś pokazać?
3 minuty. Coś zrobimy? Coś
Czy już się
Tak,
pokażemy?
wykorzystujemy za bardzo?
oczywiście.
Czekamy zatem.
Nie, wykorzystajcie mnie
Tak, chcę Cię
Dobrze, to my chcemy
jak tylko chcecie.
wykorzystać.
jeszcze coś też... Aha.
Co?
Nie, nic.
Co?
Słuchaj, podał nam paluszek, a my już chcemy, wiesz, całą rękę.
No.
Ale tak.
Dobra. Więc zrobimy tak.
Będą karty, super.
Ogólnie na ogół ludzie, pokażę dwa numery z kartami. Ogólnie na ogół ludzie nie lubią sztuczek z kartami, ale postaram się was, dziewczyny, nie zanudzić.
Dobrze.
Kawka niech stoi.
Tak? Może?
Tak, bardzo jest potrzebna.
Może.
Uuu.
Więc tak. No dobra. Mam tutaj najzwyklejszą w świecie talię kart.
Tak.
Mhm.
Taką, jaką każdą kupuje się w sklepie magicznym.
Jest, jest. Zgadza się.
Tak, zwykła.
No właśnie.
Taką najzwyklejszą w sklepie magicznym.
No, w sklepie magicznym, no załapały dziewczyny, no dobra. Proszę weź sobie jedną kartę.
Nie pokazuję, tak?
Nie, ja się odwracam, pokaż do kamery. Dobra.
Może, bo jeszcze nie patrz, może dwójeczkę prosimy.
Nie patrzę, nie, absolutnie.
Mam tu lustereczko takie, mam tu lustereczko takie, nie żartuję.
Dobra.
No dobra, już?
Mhm.
Dobra, połóż ją tutaj. Widać? Widać, widać.
Tak.
Widziałaś? Bo ja mam kiepską pamięć.
Tak. No.
<laughs>
Słuchajcie, naciśnij guzik, który jest na środku.
Pip!
Super. I kiedy zrobimy coś takiego, talia powinna wydrukować jedną kartę w zupełnie innym kolorze niż pozostałe, czyli w kolorze czerwonym. Jeszcze nie wiem, jaką kartę wybrałaś.
O, skubany.
Lecz po chwili, kiedy ją odwrócę, jeśli to wyjdzie, to będzie cud. Powiedz mi szczerze, to jest ta?
No dwójka
No tak!
Dwójka serce, ale to nie koniec numeru, to nie koniec numeru, dziewczyny.
serce to jest ta.
Mamy naszą dwójkę serce. Sztuczek się nie powtarza, to jest główna zasada. Sztuczek się nie powtarza, ale w tym wypadku zrobimy wyjątek. Dowolnie w którym momencie powiesz stop, kiedy tylko chcesz. Powiedz stop, kiedy tylko chcesz.
Teraz.
Już? Miałaś powiedzieć stop, a nie teraz.
Wiem. <laughs>
<laughs> Ale okej. Widać kartę?
Ona zawsze na wszelki.
Widać kartę?
Tak.
Tak? Dobra.
Tak.
A naciśnij guzik, który jest na środku.
Taram.
Wierzcie mi, tam nie ma żadnego guzika, nieważne. <laughs> I już talia powinna dziewczyny wydrukować jedną kartę w zupełnie innym kolorze niż pozostałe, czyli w kolorze czerwonym. Widzisz gdzieś czerwono w talii? Ojej, na wizji. Na wizji coś takiego. A wiecie, dlaczego nie widzicie czerwonej w talii?
No bo pewnie...
On nas wkręca.
Bo już jest pod kawą. Śmiało.
Nie muszę, tam jest dzwonek.
To była dama dzwonek.
Nie wiem.
No nie, chciałam powiedzieć coś niecenzuralnego.
Ale pod kawą była dwójka serce. Wcześniej.
Bez komentarza. <laughs>
Nie no. Widzicie?
Dziewczyny, wyszło? Fajne?
Ale jak to możliwe?
Piątka.
Ty jesteś, słuchaj, niesamowity.
Piona.
I tym chyba pozytywnym akcentem z...
Przecież nikt z filiżan... Ale...
Mam jeszcze jeden numer tak szybko.
Dawaj, dawaj, szybko.
Szybki? Dawaj!
Tak, z kartami, tak jak obiecałem.
A ta karta? Ta karta ci niepotrzebna, ta karta?
Pamiątka? Na pamiątkę, proszę. Dla was, dziewczyny.
Dawaj, ostatnia sztuczka przed...
Dobra. Marker?
Jest.
Dobra. Ja już zamykam swoją walizkę.
Oto marker.
Magiczny.
Zrobimy tak. Weź sobie jedną kartę, jeszcze raz. Wszystkie karty inne? Tak widać? Czy nie widać?
Tak, widzimy, że są inne, tak.
Są karty.
Dobra, dobra.
No.
Dobra, weź sobie jedną.
No.
Ok. Teraz tak. Z tej strony, czyli z białej strony karty, podpisz imieniem, nazwiskiem kartę, tak, z białej, nie z czerwonej.
Aha.
Żeby było, że nie używam duplikatu karty.
Mogę napisać samo imię?
Oczywiście.
Dobra.
Możesz nawet coś narysować, co chcesz. Tak jest?
Jest.
Poczekaj.
No okej.
Bo też coś dorysowałam. No.
<clears throat> Spoko. Dalej pokazuj mi karty.
No.
Połóż ją tutaj. I teraz słuchajcie, zrobimy coś takiego.
No.
Zgubimy kartę w talii. Nie spotkaliśmy się wcześniej.
Nie. Chyba że poprzedni.
Żałuj, żałuj. <laughs> Żarcik, żarcik, przepraszam, to żarcik.
<laughs> Żałujemy.
Zgubimy kartę w talii.
I teraz tak, podpisałaś kartę, więc nie ma możliwości, jeżeli zapomnicie karty, jest podpisana.
Tak.
Jeżeli na przykład pomyślicie, że używam duplikatu karty, to jest na niej podpis, czyli nie ma możliwości. A że się nie spotkaliśmy wcześniej, nic nie zostało kartowane.
No.
Więc dziewczyny, to co za chwilę chcę tutaj zrobić, to to, że rzucę kartami w górę, karty rozsypią się w powietrzu, spokojnie. Rozsypią się w powietrzu, wystawię lewą rękę do przodu i twoja wybrana przez ciebie karta powinna upaść mi na lewą dłoń. Będzie dobre?
Tak, będzie super.
To jest nowy numer, słuchajcie, jeżeli mi nie wyjdzie, to się śmiejcie, bynajmniej nie za głośno. Uwaga.
Trzymamy kciuki.
3, 4. Cholerna grawitacja. Przepraszam za przekleństwo. Chociaż cholera to jest taka choroba. Ale słuchajcie, coś wam pokażę.
Już pewnie...
Chciałbym wstać, nie mogę, ale ja mam tutaj buta, coś mnie uwiera w nim. Widzicie, co tutaj jest? Dziewczyny?
No jest karta, ale poczekaj, poczekaj, bo jeszcze nie widać twojego podpisu.
Karta!
Tak, daj rękę, daj rękę.
No.
Daj rękę, dobra. Wyciągnij kartę.
Ale to jest twoje pismo.
Tak. <clears throat> Podpisałam się.
I dziękuję Państwu bardzo.
I jest uśmiech.
Pozwólcie, że pierwsze wejście po prostu pozostawimy bez komentarza, bo mówiąc dosłownie, nas zatkało.
Bo...
Macieju, dziękujemy Ci bardzo za
Pa! Na następne...
Dziękuję bardzo.
rozmowę, było fantastycznie.
Dziękuję.
Wracaj do nas szybciuteńko. My zapraszamy na krótką przerwę, a po przerwie wspaniałe kobiety.
Za kilka minut. Tak.